Pośle. I bardzo proszę, pan poseł Grzegorz Braun, Konfederacja. Nie ma pana posła Brauna. Pan poseł Jakub Kulesza, Konfederacja.
Zwracam, co zabrałem, niesłusznie.
O, wyjątkowa sytuacja.
Proszę bardzo. Nie, no to zwykle jest tak, że lewica utrzymuje liberałów.
Ale już bez, bez maski, dlatego pan zwraca, jakby było w masce. Oczywiście, pani marszałek, Wysoka Izbo, panie ministrze, no słyszeliśmy tutaj z ust pana posła, jak to wspaniałomyślnie pan prezydent spełnia wszystkie obietnice. Gdyby tak było, to nie trzeba byłoby wprowadzać tego szkodliwego projektu. Gdyby pan prezydent złożył skutecznie ustawę, tak jak to teraz skutecznie zostało złożone, że uwaga, bez komisji, drugie czytanie, zaraz będzie trzecie i myk do podpisu. Gdyby tak złożył skutecznie ustawę o podniesieniu kwoty wolnej od podatku do ośmiu tysięcy złotych dla wszystkich, tak jak obiecywał, to wówczas byłyby mniejsze opodatkowanie pracy i pracodawcom bardziej opłacałoby się zatrudniać, a pracownikom bardziej opłacałoby się pracować. To rozwiązanie, które dzisiaj zaprezentował pan prezydent Andrzej Duda, jest podwójnie szkodliwe. Nie tylko będzie kosztowało nas, wszystkich obywateli, w podatkach, które za chwilę masowo pan prezydent po wyborach będzie podpisywał, na skądś te pieniądze będą wzięte, a po drugie będą, te, to rozwiązanie będzie negatywnie wpływało na rynek pracy, bo będzie właśnie zachęcało do zwolnień. Już dostawałem telefony od znajomych, którzy pytali mnie, czy jak się dogadałem z pracodawcą, żeby pod stołem płacił, to w takim razie czy dostaną ten dodatek. Tak, dostaną ten dodatek. I co, państwo wyślą tysiące urzędników, żeby kontrolować? Jak teraz wszyscy przeszli na pracę zdalną, to jak państwo to skontrolują? Efekt tego będzie taki, że bezrobocie wzrośnie, a państwo jeszcze za to zapłacą. Dziękuję bardzo.